Leci hejka, tutaj Stil, a to już jest dosyć, po dosyć długiej przerwie pięćdziesiąty czwarty odcinek z Shake'a. E, I szczerze powiem, czemu nie nagrywałem e, odcinków wprost takiego czystego gameplaya, tak jak teraz, czyli z S dwadzieścia pięć, czy tam wcześniej było pod koniec e, S trzydzieści trzy bodajże. E, nie nagrywałem z powodu niechcenia mi się, szczerze mówiąc. E, a po drugie mój komputer, a w sumie z-, w dodatku z O B S-em, e, szwankował, ja się tylko denerwowałem, gdy, gdy chciałem na przykład, e, odpalić live'a, te osoby, które były na live'ach, widziały, jak to się działo, e, i nie działo się to zbyt dobrze. E, no i co? No nie mogę nic powiedzieć, w końcu nabrałem trochę weny, trochę ochoty do, do pogadania sobie z komputerem. E, mam nadzieję, że po drugiej stronie mnie ktoś słucha. Jeśli ktoś mnie słucha, to teraz mnie, niech mnie dobrze posłucha i jeśli mu się tej osobie spodoba, niech zostawi łapkę w górę. E, i oczywiście jeśli nie subskrybuje, to niech zasubskrybuje kanał. A ja mam nadzieję, że to mi się wszystko nagra i że mój komputer już przestanie, e, szwankować i że nie będę teraz gadał totalnie sam do siebie i żeby ten materiał nie poszedł, e, do kibla. No właśnie, jest już nowy dzień, czy już się odświeżyło? Tak się odświeżyło. Więc tak, e, co się zmieniło? Bo te pogadanki już, kurde, jak profesjonalny youtuber, e, dwie godziny wstępu zanim się zacznie filmik, ale, e, to chyba był tylko wyjątek. Miejmy nadzieję, że więcej się tak nie będzie powtarzało. E, i tak, mam nadzieję, że zostawicie oczywiście łapkę w górę, bo ostatnio jest średnio z łapkami, no tak średnio najeżdża, może przez to nie miałem weny, ale ja nic nie sugeruję oczywiście. I właśnie, co się zmieniło, e, co się zmieniło na postaci? Przede wszystkim dużo klejnotów tutaj, e, podochodziło. E, kilka epików zniknęło, ale jest powód bardzo jasny. Chciałem sobie wyczyścić ekwipunek i powrzucałem jak najszybciej do kibla. No oczywiście robiłem to dzień po dniu, żeby nie tracić, e, pięćdziesięciu wypełniania, żeby, nie wiem, nie sprzedawać tego. Taka głupota mi do głowy nie wpadła. Mm, ale właśnie, co to jest dziwnego, bo zapomniałem, już, już się przyzwyczaiłem do tego widoku, ale jak to możliwe? Klepsydra, klepsydra w ekwipunku, jak ona działa? Czemu ona się tu znajduje? Czemu? Jak to jest możliwe? No tyle pytań. E, no pewnie tylko ja sobie te pytania zadaję, ale tak, już odpowiedzi udzielam. Jak można dostać klepsydrę do ekwipunku, bo wiadomo, jeśli trafimy, może uda mi się tutaj trafić klepsydrę. Mam nadzieję, że się uda. E, żeby pokazać, e, no, potki, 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 więcej potek. Dobra, jeszcze jest gdzieś zasiano, jest tutaj zasiano. O, akurat jeszcze pięknie, beautiful and, and, e, coś tam.
Tutaj jest za kasę, no chcę tylko klepsydrę trafić, no not more. O, only, only klepsydra, only klepsydra. Yes, please give me klepsydra. Guys, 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 guys. No nie chcę dla głupiej klepsydry tracić grzybka, bo to by była patologii. No ale tak czy siak, no dobra, nieważne. E, klepsydrę, gdy trafiamy na przykład w gabinecie magii lub też w misji, misji nie, w misji nie widzimy, kiedy ją trafiamy, mamy już sto osiem klepsydr, tak ogólnie, e, to po prostu przeciągamy ją na ekwipunek, ona znika, pojawia się tylko taka, takie plus jeden i dolicza nam się tutaj do tych klepsydr, a ta klepsydra magicznie została u mnie w ekwipunku, nawet jest jej cena, nie jest zbyt droga, jest, e, powiedzmy koło, koło czterech razy tańsza niż tutaj w gabinecie magii, więc, e, wydaje mi się, że jest cztery e, razy tańsza i to dokładnie tak mi się wydaje z moich obliczeń matematycznych, z matmy nie jestem zbyt dobry, e, no ale nie mamy innego oparcia, musimy się teraz opierać o moją matematykę. E, no i tak, jak to jest zrobione, bo znowu roz-, rozgadałem się na temat głupiej jednej klepsydry, rozgadałem się, czy tutaj jakaś reklama leci? Dokładnie, jakaś reklama tutaj leci. E, dokładnie. Oj, już chwileczkę. Dobra, czy jest wszystko gitara? Wszystko się nagrywa, powinno się nagrywać, dobra. Ale ten materiał będzie tak długi, a tak nie będzie miał sensu, ale dobra. E, długo nie nagrywałem i troszeczkę tak się odzwyczaiłem, e, i znowu zaczynam gadać, nieważne, tak, e, szybko, ta klepsydra mi po prostu wypadła od doktora A W W, e, wypadła mi tutaj w tym przedmiocie. E, i ona się tutaj pojawiła i nie zniknęła, jest tutaj. Ja się jej bałem przestawiać nawet o jedno miejsce, o jeden, e, kwadracik ją się bałem przestawiać. I teraz sprawdzimy, czy moje obawy były słuszne, czy jak przestawię jeden kwadracik, czy ono zniknie. Dokładnie, czyli dobrze, że pows- podtrzymałem. Te osoby, które nie wiedziały, e, na live już to pokazywałem, ale oczywiście, tak jak mówiłem, live'y moje były e, bardzo zlagowane, no nawet live'ami tego nie nazwijmy. E, to kilka osób się domyślało, pewnie już miało taki przypadek, że tutaj im się coś takiego wydarzyło. I mamy siedemset dziesięć wypełnienia, więc powiedzmy tak, jeszcze jeden epic to będzie siedemset sześćdziesiąt i potem klejnociki to będzie siedemset dziewięćdziesiąt, siedemset, osiemset dwadzieścia, osiemset pięćdziesiąt, osiemset osiemdziesiąt i się bardzo ładnie równo układa, to będzie jeszcze około dziewięciu dni, e, tak szybko sobie policzyłem, więc będzie fajnie, jeśli wrzucimy jeszcze jednego epika i, i pozostałe, <laughs> pozostałe dni będziemy po prostu rzucać klejnoty. E, a dla mniej spostrzegawczych, e, mówię po prostu, że jest weekend Golda, e, ale oczywiście dla graczy to chyba, dla tych, którzy grają w Shake'a, e, chyba to wiedzą, bo jest dzisiaj niedziela, w sobotę pewnie większość grała i wie, co tutaj się dzieje.
E, no i przejdziemy sobie do arenki, zobaczymy, jak tutaj się dzieje, co się dzieje, tutaj się dzieje, co. Proszę mi się ładować fast, guys, thanks, thanks for uh, low, loading. O kurde, my English, it's good. E, odpad atomowy atakujemy, ale pierdzi tą trąbką na jakiś tutaj. No, ale ja mu popierdziałem, usiadłem mu głową na dupę i ja mu wtedy pierdziałem. Dobrze, ładny kryt tutaj siadł. E, Jestem zadowolony z tego, ale już ładny ekwipunek sobie tutaj wyczyściliśmy. No, przesuniemy tutaj tak, tak picobello tutaj eliksir, żeby on się tutaj ładnie układał. I pupile, jak mi idzie w pupilach? Troszeczkę sobie nadrobiłem, powiedzmy, te pupile, no po prostu poatakowałem niektóre, czyli odblokowałem tutaj szl, szl, szlau wąża, szlau, szlau wąż, szlaufy i te sprawy. E, tutaj odblokowałem sobie tego pana, nazwy jeszcze nie znam, tutaj odblokowałem sobie tego pana, tutaj nikogo sobie nie odblokowałem i tutaj tą muszkę sobie odblokowałem, a tymczasem przejdziemy sobie tutaj, a nie, zaatakujemy sobie najsłabszym, bo i tak tutaj e, we don't have chance e, z tym przeciwnikiem and, and we lose this e, fight, niestety, więc zaatakowałem tutaj po prostu najsłabszym, e, jakim się dałem, jakim się dało, bo i tak bym nie wygrał z, z rybo łaporybem, o ile tak to się odmienia, o ile tak to się czyta w ogóle. I zakręcimy sobie u doktora A B W W, tak ogólnie mam dwadzieścia grzybków, bo zbierałem w sumie nie tyle co zbierałem, co po prostu nie wydawałem. Eee, w sumie jedno i to samo, nieważne. Statystyki sobie dodamy, żeby nam potem było łatwiej. Eee, co było nam łatwiej? No, żeby było nam łatwiej grać, no co. I właśnie, takie mam plany. Ile ten odcinek będzie trwał, bo kurde, mam tyle do powiedzenia i już minęło osiem minut, więc to będzie dłuższy odcinek, ale po tak długiej przerwie sobie wszystko wykalkulo- <laughs> wykalkulowałem w głowie. E, I wydaje mi się, że tak, gdybym zmienił tutaj, no oczywiście łatwo się mówi zmienił, ale będę szukał tutaj na trzy cechy z dobrym rozrzutem, wtedy, wtedy dałbym tutaj ten klejnot czarny, jeśli ta różdżka by była tego warta, e, dałbym czarny klejnot. E, to tutaj mam na razie dwa tysiące, e, mam tutaj dwa tysiące czterysta, około trzysta powiedzmy e, inteligencji, to by było na minusie, ale powiedzmy na moim poziomie, mm, na moim ja mam, który mam poziom? <laughs> trzysta czterdziesty ósmy, e, różdżka na wszystkie cechy by mi dawała około tysiąca. Około tysiąca by mi dawało, czyli powiedzmy, że jestem e, stratny e, tysiąc dwieście, no powiedzmy, plus klejnocik, e, plus procenty, no to jesteśmy na minusie z osiemset inteligencji, e, ale jesteśmy na plus tysiąc wytrzymałości, plus gdybym tutaj zmienił na czarny klejnot, to jestem, nie, tutaj bym chyba sobie zostawił ten na wytrzymałość.
Czyli tak, znalazłbym różdżkę i wsadziłbym tutaj czarny klejnot. No to by było dosyć, e, w porządku. Dosyć w porządku. I właśnie, jeszcze taka jednak ciekawostka, na forum się o tym dowiedziałem ostatnio, tam czytałem, wchodziłem sobie i w ogóle, e, takie tam, e, że jeśli chcemy pokonywać, e, co chcemy? Jeśli chcemy pokonywać na przykład, e, te lochy, w którym nam pomagają pomocnicy, czyli powiedzmy wieża, powiedzmy tutaj cała strefa mroku oprócz tornada, e, to nie warto zakładać nieśmiertelki, ponieważ nieśmiertelka, e, nie wiem dlaczego się tak dzieje, może wkleję, jeśli ktoś będzie chciał w opisie, jeśli ktoś chce, niech napisze w komentarzu link do tej dyskusji na forum, e, że jeżeli dodamy nieśmiertelkę, to ona odejmuje statystyki pomocnikom. Nie wiem czemu tak się dzieje, aczkolwiek niestety tak jest. E, Why I don't have idea. Niestety tak jest, ale jeśli chcemy pokonywać wieżę, chcemy pokonywać strefę mroku, ładujemy jakiś, albo na szczęście trzymamy szczęście, wytrzymałość i swoją główną cechę, albo tak jak ja, wytrzymałość, inteligencja i główną cechę pomocnika, czyli, e, tym, tym razem jest to Szwana Kunegunda. E, więc co robimy? Czemu ja tak mało siana mam? Gdzie ja to... Halo? Pol-, policja? Gdzie ja wydałem pieniądze? pięćdziesiąt milionów mi ubyło. Policja, proszę przyjechać na szejka. Gdzie mi ubyło? A nie, chyba dodałem w statystyki. To przepraszam, policja, proszę nie przyjeżdżać. Eee, tutaj co? Możemy sobie chyba usunąć wszystkie wiadomości, bo tutaj nic ciekawego nie ma. Eee, walki, walki, właśnie. Walki pokonaliśmy, pokonaliśmy w końcu, e, pomiota wcześniaka. Udało nam się go pokonać. Troszeczkę się z nim męczyłem, ale na szczęście pyk padł. E, udało nam się równocześnie pokonać, e, kolejnego potwora w, e, portalu i są to potwory, tak, już pokazuję tutaj Państwu, proszę, ale proszę mi tutaj, e, zniknąć powiadomienie ze Steama, bo troszeczkę mi przeszkadza, proszę, dziękuję bardzo, e, bo nie chciałbym z nikim rozpoczynać, e, rozmowy na Steamie, aczkolwiek mogłem chyba zacząć jechać od tyłu, bo by było to troszeczkę szybciej. A już pokazuję te potworki, no pewnie ci, co oglądali, e, wcześniejsze odcinki, wiedzą, jak te potworki wyglądają, ale tak dla, e, dla fanu pokażę tutaj tym, którzy nie widzieli. I jest to tutaj bardzo ciekawe, bo to jest wielki wuj chaosu, jest on niebieski cały, taki ładniutki, świecący, taki, taki, e, kulululu, taki jest o tutaj, e, ten przeciwnik, a w tym, w tym właśnie naszym pokonaliśmy pomiotę, tak jak już pokazywałem walkę, ale z tym tutaj, e, wielkim wujem, wielkim wujem chaosu tyczy się, e, jeszcze jedna śmieszna sprawa, ponieważ teraz jest tutaj monstrualny Majsterkowicz, który jest no praktycznie podobny, no praktycznie, no jest po prostu bardzo podobny do niego, może tylko też pony ma podobne, ale też tak, tak świeci się tak ładnie, e, to zium, zium się świeci ogólnie. E, I nie wiem czemu znowu pobrałem na nowo E, na nowo pobrałem e, Shake'a na Steamie i musiałem e, zmienić kolory, bo już nie wytrzymuję bez tych kolorów. Zabrałem mu coś. E, nie, nie zabrałem mu niczego ciekawego, jeśli chodzi. I tak, pokazuję teraz, mamy kolejny tutaj poziom w e, portalu, jest to Anioł Bólu, e, akt czwarty, poziom drugi i to jest moja, już chyba trzy razy z nim próbowałem i tylko raz mi się udało z nim wyjść na plus. I tak, walnę, e, waliłem same kryty tutaj, e, dosyć ostro z nim tutaj pojechałem, on mi też takiego jednego kryta sypnął. I to właśnie jest tak, że zabrałem mu siedemnaście procent, a waliłem mu same kryty. Takie sytuacje nie będą się zdarzać często, więc wątpię, żebym mu teraz zabrał chociaż te dziesięć procent, no ale możemy się modlić. O Playa Games, moja wielko, proszę mi tutaj same kryty sypać, znaczy nie, żeby on mi sypał, tylko żebym ja sypał. E, no i co? No, dziękuję Playa Games za wysłuchanie, że żadnego zajebanego krytyka nie walnąłem. Playa to jest jednak kochane stworzenie, małpy zasrane. Eee, Pupile sto trzynasta pozycja, twierdza dziewiętnasta, o dziwo, e, gildia pierwsza, no i ja jestem dwudziesty dziewiąty, atakowałem kogoś, atakowałem, więc jest gitarka, tutaj kręciłem, kręciłem, dobra, już jestem troszeczkę taki zakręcony, już chcę wszędzie kręcić. E, tutaj atakowałem, właśnie nie sprawdziłem ile, ale zabrałem mu osiem procent, więc mm, no tak średnio, tak, tak, tak średnio bym powie-, tak średnio bym powiedział, no, no, no tak średnio, no. Zaatakujemy sobie tutaj Psydbuma. Psydbuma, albo dobra, mam dwadzieścia grzybków, nie będę się tutaj pierdzielił. E, poszukamy sobie jakiegoś... O właśnie, i to chciałem po prostu znaleźć klepsydra, tak jak wcześniej pokazywałem. Gdy kupujemy klepsydrę, robimy siup, ona znika i nie ma klepsydry. Teoretycznie jest tutaj ona, ale w ekwipunku jej nie ma. E, I mam jeszcze piętnaście mi-, e, sto pięćdziesiąt milionów, e, niewydanych. Mm, I skoro chcemy opuścić trochę z inteligencji tą różdżką tutaj, to sobie podładujemy właśnie wytrzymałość, żeby tej wytrzymałości mieć jeszcze, jeszcze troszeczkę więcej, żeby to jakoś tutaj wyglądało. E, ile ten odcinek już trwa? Trwa już piętnaście minut. To, to teraz jest dobry moment na zostawienie łapki w górę. piętnaście minut już się może komuś spodobać. E, no i co mogę powiedzieć? Mam jeszcze osiemnaście grzybków, ale tak, e, jeszcze w twierdzy jest jedna ważna kwestia, taka, że musimy wystartować klejnot. E, to też jest ważna kwestia, ale chodzi mi o to, że postanowiłem, to jest moje takie postanowienie noworoczne, kto ogląda w dwa tysiące siedemnastym, łapka w górę pod odcinkiem. E, oczywiście to jest, e, moje postanowienie noworoczne, że mamy już twierdzę na szesnastym, mamy wszystko dobrze, tutaj teoretycznie mamy kamieniołom na piętnastym, ale w zanadrzu mamy trzy kamienie w ekwipunku, więc jesteśmy ustawieni jak na razie. I moje postanowienie jest takie, żeby, e, na maksa podwyższyć, e, te budynki, które nam po prostu <laughs> budują postać, powiedzmy, no, że nasza postać jest od nich zależna, czyli Akademia, ona daje nam wytrzy-, wytrzymałość. Często mylę na odcinkach wytrzymałość z doświadczeniem, ale ona nam oczywiście daje doświadczenie. E, skarbiec, który nam daje miejsce, no oczywiście ostatnio z tym miejscem było u mnie gorzej, teraz jest już coraz lepiej, wyczyściłem trochę ten ekwipunek, ale fajnie by było mieć tutaj max, bo te tutaj takie dwie zszarzałe, no to wiadomo, nie jestem daltonis-, e, daltonistą, <laughs> nie jestem rasistą, ale jednak bym wolał, żeby one tutaj były bardziej czarne. E, no i co, jeszcze kopalnia klejnotów, żeby klejnoty takie picobello dostawać. No i potem jak już wszystko załatwimy, to będziemy jechać sobie z twierdzą i z innymi budynkami, które tak naprawdę są mi tak samo potrzebne jak... E, pff, no w sumie nie są mi w ogóle potrzebne, więc, e, nie wiem, co mi jest tak potrzebne, jak nic mi nie jest potrzebne. I w tym momencie się zastanawiam, co ja gadam, bo na pewno nie gadam nic mądrego, e, ale szukamy sobie przeciwników, e, i wydaje mi się, że z tą ilością pieniądzów nie znajdziemy, ale spokojnie. Misja się skończyła, pupilka nakarmimy. Ja bym spróbował sobie tutaj zaatakować tego karpiera. <laughs> Oj, gitara, siema, flecik, hejka i w ogóle. Co tu się wyprawia? E, gdzie jeszcze mógłbym spróbować? Tutaj jest, e, sześćdziesiąty drugi poziom, więc no chance, my friend, no chance, ale tutaj są szans. Here, here chance, no tak, tak, tak średnio, tak, tak, no, no tak, tak średnio, no. Dobra, jeszcze dwie próby. O, już nie szalej! Ogniolot, you are crazy, oh my god. E, no ale co? Co sobie robimy? Robimy sobie, właśnie, mam jeszcze w zanadrzu, e, jeden odcinek z, znaczy jeszcze będę go nagrywał teraz, z lochów Gildii na S trzydzieści cztery i będziemy pokonywać, e, dzisiaj jeszcze jedno lochy, więc mam dwa odcinki z lochów, więc nie muszę nagrywać przez kolejne pół roku. E, mam sobie przerwę. Nie no, oczywiście żartuję. Odcineczki mam nadzieję, że teraz będą się pojawiać, e, regularnie i, em, no, miejmy po prostu taką nadzieję. Odcinek już trwa osiemnaście minut i naprawdę, jeśli ktoś tutaj ogląda, to pełen szacunek, bo teraz sobie uświadomiłem, jakie ja głupoty przez ten cały odcinek, e, oglądałem, ale chociaż miejmy nadzieję, że, że ktoś to ogląda, że ten odcinek nie pójdzie do śmieci, że nie będzie jakichś mega laksów, nie będzie jakichś tutaj zacinek mikrofonu, ani ża-, żadnego głośnego mikrofonu. E, no ale jedno jest pewne, że na YouTube będzie mi się przesyłało około godziny ten filmik, bo jest dosyć długi. No ale co, czego się nie robi, czego się nie robi dla widzów, jak to mawiają. E, a ja robię to, że już zmykam. Jeśli się odcinek podobał, łapeczka w górę. Jeśli ktoś nie subskrybuje, to wbijamy już tysiąc subów. Tysiąc subów już jest tak blisko. Minimalnie jest do tych tysiąca subów, więc, e, e, jeśli ktoś nie subskrybuje, to polecam. Chociaż wątpię, że jeśli ktoś mnie nie zna i ogląda do tego momentu, to naprawdę szacunek.
Eee, a ja się z wami żegnam, flecik hejka, do następnego pewnie odcinka z lochów, bo będę miał dwa w zanadrzu, <laughs> hehe. No i tak jak ja mówiłem, ja się żegnam i trzymajcie się wszyscy. Siema, siema, flecik hejka.